Opowiedzcie, jak to w, z tymi ogrodami bywa? Który teraz jesteście na tych ogrodach? Który najpiękniejszy ogród wam się...
Znaczy, dzisiaj to chyba ten jest najpiękniejszy, ten taki zamknięty choćby, tylko tutaj ten.
To jest mój dopiero drugi, y, taka druga wystawa kwiatów, więc powiem szczerze, że ten mi się bardziej ogród podoba niż rok temu było, a co dziewczyny sądzą, to nie wiem.
Że to jest moja szósta czy tam piąta wystawa kwiatów. No i ten właśnie jest taki, taki całkiem inny niż zawsze.
No, taki zamknięty.
No.
Może jeszcze pierwsza była y, fajna, bo tam było wiele ciekawych rzeczy. Fontanna taka, co leci do góry. Y, nie taka, że na- obrócona, tylko taka, no, taka.
No bo tegorocznie fontanna jest do góry nogami przedstawiona, że z góry kapie, zamiast normalnie jak to fontanna jest, taka czarodziejska właśnie.
Mhm. Y, Tematycznie y, przeważnie są brane te ogrody. A z których na- najciekawsze, bo na pewno fontanny wam się chyba najbardziej podobają.
No tak.
Inne, na przykład europejskie. Czy też były takie ciekawe?
No, w sumie były ciekawe.
No to w tym roku też jest właśnie takie na euro i też jest fajnie, bo są różne piłeczki poukładane w ogrodzie i takie kwiatki dookoła.
Tam wiszą szaliki.
Albo cyrk akurat tak
Czy,
No, a co by jeszcze?
czy byście chciały w takich ogrodach mieszkać?
Tak.
No, chciałbyśmy.
No, ja bym chciała.
Chciałbym mieć taki ogródek i właśnie tam.
I taki domek, nie? Tak,
Taki fajny skrzat.
Czyli pewnie ten.
No, na przykład. <laughs> Nawet jest, to fajnie by było.
A to komputer jest po drugiej stronie, to gdzieś
No, no.
z trawy, nie z
No, ale jest.
Dzisiaj przyniosło komputer.
kwiatków.
Ale jest.
Czy coś jeszcze chcecie przekazać? Może ciekawego?
No nie. Ta wystawa kwiatów chyba jest najlepsza, jaka uda się zrobić y, kapeluszowi, ponieważ, nie wiem, najbardziej zachęciła wszystkich, nie?
No.
W ogóle śmieszna, te stroje i w ogóle.
No, dużo. O właśnie, c- nigdy właśnie nie było takich strojów, to jest taka z humorem.
No, zawsze chodziliśmy i coś.
No na...
No, mamy nadzieję, że wszystkim ludziom, którzy tutaj byli, to im się bardzo podobało i że nie żałują, że przyszli zobaczyć to.
No.
No tak. No tak.
Jesienna.
Dzięki jeszcze.
E, Kisiel Lucyna.
Weronika Wrotny.
Aleksandra Chorzępa.
Chorzępa Klaudia.
Dzięki.
Dziękujemy.
Proszę.
Dzięki.